Dzień dobry, dzień dobry. Po paru średnio przyjemnych przygodach na promie, o których zaraz Wam opowiemy. Jesteśmy znowu w drodze. Jesteśmy na pięknej Korsyce. Henio chce pokazać, że on tutaj jest. Korsyka wydaje się być piękna i taka naprawdę dzika trochę.
Myślę, że czas tu biegnie wolno.
Ale zatrzymaliśmy się, żeby zjeść sobie w pysznej boulangerie takie kanapeczki. I tak sobie jedziemy dalej, niespiesznie i sobie zwiedzamy okolice. Mamy parę przemyśleń dotyczących promu i muszę powiedzieć, że w porównaniu do promów, które odpływają z Gdyni i Świnoujścia, to zdecydowanie polskie promy albo po prostu promy obsługiwane przez Polaków wypadają o niebo, o niebo lepiej. My ze Stena Line mamy tak cudowne wspomnienia, których raczej z Moby nie <laughs> będziemy mieli. My nie lubimy narzekać i my nigdy nie narzekamy, ale nagrywam to po to, żebyście po prostu wiedzieli. To jest tak, że widać w tym ducha takiego włoskiej spontaniczności. Najpierw był duży problem z kabinami. My, kupując bilety na kabiny, do kabin kupiliśmy, no żeby nam było wygodniej, dwie kabiny, no żeby też chłopcy od nas odpoczęli, mimo że mogliśmy kupić jedną taką, która nas wszystkich mieściła, to nie, to postanowiliśmy kupić jedną dla nas, więc wybraliśmy tą opcję droższą, żeby każdy mógł wypocząć, wykąpać się. I te kabiny, co bardzo nas śmieszyło, szczególnie później, wytłumaczę dlaczego, nazywały się kabiny Lux. No więc my czekaliśmy na te kabiny Lux, ale zanim wjechaliśmy, najpierw przyjechaliśmy pierwsi do promu, a ostatni wjechaliśmy. No więc to już takie było trochę okej. Ja rozumiem, że to jest kwestia rozmieszczenia po prostu ciężarów w luku bagażowym, więc okej, luz. Podjeżdżamy, wysiadamy i byliśmy przygotowani. W tym momencie okazuje się, że nie mamy jakiejś żółtej karteczki, żółtych papierów, nie myląc z tymi innymi żółtymi papierami. Nie mamy ich. No więc my mówimy, że nie mamy, że mailowo, jak internetowo kupowaliśmy bilety, to jakby nie dostaliśmy tego, że tu mamy potwierdzenie z kodem QRL i tam tak dalej, wszystko tłumaczymy. Więc jak się okazało, że nie mamy tych papierów, które mieliśmy mieć, to się zaczęło bieganie. Przypominam, jest już wtedy 12:30 w nocy. Zaczyna się bieganie po office, w office trzeba wyjaśnić, ale i tak, słuchajcie, to jest nic, bo byli tacy mili państwo obok nas, z którym Henio się bawią, czekając na prom z ich dzieckiem. I okazało się, że oni też kupując bilety przez internet, tak spontanicznie, trochę jak my, Czegoś nie kliknęli, okazało się, że nie mają kajuty, a mieli dwójkę małych dzieci, z czego jedno już spało na rękach. Próbowali kupić tę kajutę tam na miejscu, ale tego się już nie dało zrobić. No nieważne, więc my po prostu trochę empatycznie czując, że szkoda nam bardzo tych państwa, no tak się tym trochę zmartwiliśmy. Odebraliśmy klucze od swojej kajuty i wiedząc, że idzie, już po wielu perturbacjach, już nieważne, mówimy sobie tak, idziemy do naszej luks kajuty. Otwierają się drzwi. Ja nie jestem osobą, która śpi wyłącznie w luksusowych warunkach. Ja bardzo lubię przygody. Więc jak zobaczyłam, jak wygląda nasza luks kajuta, to pomyślałam sobie, o, i to jest taka kolejna przygoda w naszym życiu, na trasie naszego przejazdu. Więc okej, w Wietnamie z Pysiulą spaliśmy na podłodze, w różnych miejscach na świecie spaliśmy w różnych warunkach, więc okej, luz, traktujemy to jako totalny fun.